Kulturoznawca, filozof, arteterapeuta, który też z tego co wiem doświadczył uzdrawiającej mocy muzyki i mam nadzieję, że podzieli się z Państwem dzisiaj tym doświadczeniem podczas warsztatów literackich Moja pieśń. Usłyszymy też wspaniały koncert Zapomniana piosenka, będący hołdem dla naszego wielkiego artysty Mieczysława Fogga w wykonaniu zespołu Tango Fogg. I nieodłącznym elementem dzisiejszego dnia jest wystawa malarstwa. Mamy tutaj, podziwiamy piękne obrazy pana Adama Leńca. Wystawa nosi tytuł Ontologia. Szanowni goście, bardzo dziękuję, że nasz dom znalazł się na tej mapie domów pomocy, które doświadczą tego pięknego, uzdrawiającego działania muzyki, literatury i malarstwa. Jest to dla nas wielkie wydarzenie, wielka radość.
Najlepsze te małe kino. W rozterce i w udręce. Z krzesłami wyścielonymi pluszem czerwonym jak serce. Na dworze jeszcze widno, a już się lampa kołysze i cienie meandrem biegną nad zwiastującym afiszem. O, już się wieczór domyka, księżyc wyciąga ręce. Małe kino, czy pamiętasz nieme małe kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja. Na ekranie on ją kocha i umiera dla niej. My wierzymy, bośmy zakochani. Dla nas to jest prawda, a nie gra. Śliczna, prawda?
My chcemy, Tu na scenie i mam nadzieję, że na publiczności również, żeby świat był odrobinę lepszy. Co możemy zrobić? Pomagać. Prosta sprawa. To nie boli, to nie jest trudne. Wystarczy być, wystarczy zreflektować, że obok nas są ludzie, którzy cierpią, którym warto pomagać. Nie będę przekonywał nikogo do pomocy w Domu Pomocy Społecznej, choć to jest proste. Wystarczy spojrzeć na człowieka, wystarczy z nim być, wystarczy go dotknąć, złapać za rękę, wystarczy porozmawiać, obejrzeć zdjęcia, zrobić cokolwiek, być przez chwilę dla kogoś innego.
Czasy rozkwitu polskiego filmu, czasy zielonych baloników, qui pro quo, Hanek Ordonek, Zul Pogorzelskich, Hemarów, Petersburskich, niejakich Żabczyńskich, prawie tak przystojnych jak ja. Zwariowane, szalone czasy. Ja nie wiem, o czym marzył Mieczysław Fogg, który swoją karierę rozpoczynał właśnie w tych czasach, ale wiem dzięki niemu i myślę, że Państwo również. O czym marzą dziewczyny, kiedy stają się kobietami? O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy sponka przemienia się w kwiat? O czym śni, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat? Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości u boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, po czym stanąć serce przy sercu i usłyszeć kocham cię.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Samela. Nie wiem, czy wszyscy byliście na koncercie przed chwilą? Tak. Podobał się wam koncert? Tak. Powiem pewną historię z mojego życia, która mam nadzieję, że spowoduje, że pomyślicie o sobie i o swoim życiu, że każde życie jest wartościowe. Czasami nasze doświadczenia z życia nie są zbyt łatwe, ale one powodują, że jeśli je wypowiemy, to one nam ułatwiają życie. No po prostu stajemy się bardziej wolni od tych naszych trudnych momentów, ale są też momenty piękne i na nich warto się skupić.
No jak tutaj się nie oświadczyć? Jak oświadczają się poeci? Ano pisząc wiersze. No, na przykład taki niejaki Bruno Jasieński.
Ale na mnie patrzy. O piękna biała damo z ławki, perfumom której cały chciałbym przesiąc. Pani ma w sobie tyle ogni, których nikt nie wskrzesał. Pani może kochać, panie dyrektorze, cały miesiąc? Tak jest. O piękna biała damo, perfumy której ciała jak jad uśmierca, wyjdź tam w mroku, już czeka na ciebie pod bramą samochód mojego serca. Wyjdziesz za mnie? Nie? Dlaczego? Ale jest taka piosenka. Wyszłam, zaraz wracam. Bardzo proszę. No cóż, poczekaj, Michał, muszę wyjaśnić, że znowu nie trafiłem. No nie spojrzałem. No cóż, nieważne. Komu? Wolnej? To nie, to nie chodzi o... Tych rzeczy, drodzy Państwo, nie załatwia się za pomocą wolna, niewolna. Obrączka nie ma tu żadnego znaczenia. Proszę spojrzeć.
Próbowałem napisać taką książeczkę. Ona jest bardzo cieniutka i bardzo malutka, ale opisuje doświadczenia moje tam z procesu leczenia onkologicznego, w którym w zasadzie można przyjąć, tak mi się wydaje, że mam nadzieję, że Pani Renato, że ma Pani podobne myślenie, wszelka aktywność powoduje, że będziemy po prostu dłużej żyć z jakości. To oczywiście ma to też wpływ na naszą jakość życia, bo korzystanie ze sztuki jest po prostu zdrowotwórcze, bo ona pomaga się wzruszać, uśmiechać i tak dalej, i tak dalej. I rozwijać się jak najbardziej.
Teraz Zbyszek Akustyk będzie zaskoczony. Ciągnę kabel, ciągnę kabel. Mam nadzieję, że się nie przerwie. Państwo mogą się odwrócić, tak, jesteście świadkami wielkiego wydarzenia. O piękna biała damo z krzeseł, perfumom której cały chciałbym przesiąc. Pani ma w sobie tyle ogni, których nikt nie wskrzesał. Pani może kochać cały miesiąc? O piękna biała damo, perfumy której ciała jak jad uśmierca. Wyjdź tam w mroku, już czeka na ciebie pod bramą samochód mojego serca.
Wyjdziesz za mnie? Co to znaczy? Nie, pani nie wie, co mąż na to. Nie, w dzisiejszych czasach takie rzeczy to tam się ten. No dobrze. Michał, poczekaj, momencik. Muszę ustalić jedną najważniejszą rzecz. Przepraszam najmocniej, ile ma pani posagu? Mieczysław Fogg był fanem motoryzacji. Pierwszy samochód Citroena kupił w 1924 roku. Jeszcze przed wojną brał udział w licznych wyścigach amatorskich po ulicach Warszawy. Wtedy można było się ścigać. Po wojnie zwiedził niemal całą Polskę zza kierownic swoich aut. Mówię kierownic, ponieważ samochodów miał wiele, a ponoć na każdy koncert jeździł własnym autem. Świat wtedy był szalony, świat miał 16 lat, jak wino bił do głowy i pachniał tak jak kwiat. Świat wtedy był szalony i pędził tak wzdłuż szos, jak ośmiocylindrowy twój wóz, a w nim mój los. Najmilsza jednak była bluzeczka zamszowa, pachnąca mocno Soir de Paris. Rozwiane wiatrem w pędzie twoje złote włosy i coraz żywsze tętno roztętnionej krwi.
I wtedy sobie wymyśliłem, że skoro nie dam tej satysfakcji publiczności, to powinienem się tą muzyką zająć. I wymyśliłem muzykoterapię, to znaczy, żeby się kształcić w tym charakterze i skończyłem rzeczywiście studia z arteterapii. No i to jest jakby po moich różnych doświadczeniach zdrowotnych coś, czym się zajmuję teraz w tym stowarzyszeniu i razem z chłopakami jeździmy po różnych miejscach i także chciałem tutaj właśnie to, co wcześniej pani Ania mówiła, nie zaczynamy teraz, tylko zaczęliśmy o godzinie 11 w Domu Pomocy Społecznej w Psarskim.
Tango milonga, jak dawniej grajcie mi znów, zabijcie tę dręczącą ciszę. Żegnajcie dawne wspomnienia, żegnajcie burze i serc uniesienia. Czas wszystko odmienia. Kochanko ma, żegnam cię, wspomnij mnie. Tango milonga, tango mych marzeń i snów. Niechaj ostatni raz Usłyszę. Tylko w piosence i winie prawda życia jest, życia smak. Szalona noc w Argentynie zwolna bierze mnie do swych łask. Czasem coś w sercu zapłacze, ozwą się dawne, obłędne rozpacze i wszystko zgaśnie i minie, nim z melodią tą wstanie brzask. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj me serce ukołysze.
Po wielu latach wróciłem do malowania obrazów i pierwszy, który chciałem zrobić tak, żeby się rozkręcić, to wymyśliłem, że zrobię kopię Vincenta van Gogha, Noc gwiaździsta. Robiłem te kopie trzy po kolei i męczyłem się strasznie. Wyczytałem w książkach i poszukałem w źródłach, jakimi pigmentami on to malował. Przy trzecim odkryłem, używał jeszcze jednego pigmentu, którego nie wszyscy podają i ten pigment nazywa się właśnie Cerulean. I ten Cerulean spowodował, że ja maluję tę farbą prawie wszystko. To zdradzę wam taką ciekawostkę. Tam nie ma ani grama zielonej farby. Te dwa obrazy łączą się z tym środkowym tym, że ta pani, która stoi i ona widzi swoimi oczami, to my widzimy z perspektywy naszej, tak jak opatrzność widzi, czy tak jak wasz pan dyrektor was widzi, on was widzi zupełnie inaczej niż wy widzicie siebie. I ten obraz to jest tak jakby właśnie widok nasz, tego co my widzimy w innych. A tamte to są widoki takie wewnętrzne tych ludzi.
Tym z lewej strony jest kobieta, która patrzy przez okno. Ona jest bardzo zamyślona, nie widzimy jej twarzy, ale ten pejzaż, zielone kule, zielone trójkąty, one budują coś takiego, co wygląda jak ogród. Na horyzoncie widać pociąg. Z jego komina wydobywają się jakby kłęby dymu, które są w kształcie takim, który może kojarzyć się z łzami. I ta każda kolejna łza zamienia się w górę i w cały jej pejzaż.
Prawy obraz to jest mężczyzna, który jest trochę wypalony i jak zobaczycie, to taka skorupa z niego tylko została i na stole przed nim jest szachownica, a tam ma szachamata ustawionego, więc taki trochę przegrany facet. I nie widzi, że za ścianą jest latarnia, która pokazuje drogę.
Oni są w swoich światach zamkniętych I kompletnie nie kumają tego, że jedno jest obok drugiego. To takie refleksje na temat tego, jak czasami nam w życiu dzisiaj przytrafia. Jesteśmy bardzo blisko fizycznie, a czasami bardzo odlegle. No dobrze, żeby nie przedłużać, to jeszcze wam powiem trzecie pomieszczenie. To jest kolejny obraz. Na koniu siedzi młoda dziewczyna. I na kolejnym obrazie jest już w galopie na moście i ucieka z tego miejsca.
Ten cały cykl Ontologia, który będę dalej malował, będzie miał kolejne, kolejne, kolejne obrazy i to będzie jedna wielka opowieść. I być może kiedyś dojdzie do tego obrazu. Tu pani jedna zasugerowała, pytała, czy to też jest z tej serii. Nie jest, ale być może będzie. Być może z tamtego pomarańczowego okienka wyjedzie mała dziewczynka, która zamieni się kiedyś w tą kobietę.
On ma tytuł Fides, czyli wiara. U mnie na tym obrazie okazuje się, że w życiu, żeby płynąć, wystarczy wiosło, a nie potrzeba nawet łodzi.
Zdobimy świat na złoto, gdy się pieszczotą ramiona splotą, to jest największy skarb. Nasza jest noc i oprócz niej nie mamy nic. Prócz tej nocy ciemnej, wśród bzów, marzeń, szeptów i mgły wiosennej, niech szał w naszych sercach obudzi moc. Nasza jest noc i oprócz niej nie mamy nic. Więcej nam nie trzeba ni skarbów ziemi, ni cudów nieba, bo po to Bóg stworzył świat, aby nam dać tę noc.
Nasza jest noc i oprócz niej nie mamy nic.
No proszę. To teraz tak bardziej lirycznie, Michał. Tak, z czuciem, dobrze, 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 dobrze. I jeszcze raz wszyscy. I oprócz niej nie mamy nic. Więcej nam Nam nie trzeba ni skarbów ziemi, ni cudów nieba, bo po to Bóg stworzył świat, aby nam dać tę noc.
Zakładamy, że sztuka jest dla wszystkich, nie tylko dla tych, którzy są piękni, młodzi, tak jak tutaj, tylko dla tych, dla każdego człowieka, niezależnie od płci, wieku i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, sztuka, czy chcemy, czy nie chcemy, ma wartość terapeutyczną.
Jesienne róże mówią nam o pożegnaniu i w liści chmurze idziemy przez parku głód. Jesienne róże więdną już. Tak niedawno był maj, byliśmy tak szczęśliwi. Każdemu wolno kochać, to otuchą nas napawa. Miłość jest łaskawa i warto dla niej. A co warto, a czego nie warto robić dla miłości, muszą Państwo odpowiedzieć sobie sami. Wszystkiego, co najpiękniejsze. Tango Fogg.